Cześć, jak się macie, widzowie? Witam. Witam w kolejnym odcinku na kanale, kolejny recap. I dzisiaj szybko przelecę tego tradzika, którego tutaj wziąłem na oczywiście na mojej ulubionej parze, którą jest funt do dolara. I tak, co tu się dzieje? No, jak widzicie, właśnie trade, którego wziąłem, wywalił mnie i teraz wygrywa. Czyli dość częste zjawisko w moim przypadku. O co chodzi tak naprawdę? No po prostu często widzę taki schemat, który się powtarza tutaj, ale to zaraz, bo ogólnie co się wydarzyło? Ogólnie rzecz ujmując, to idziemy w górę, więc tam na luzie. Ja myślałem, że w sumie dostanę reakcję. W sumie oczekiwałem bardziej reakcji od tego w dół, ale to się nie wydarzyło. Po prostu cena wybiła, więc uznałem, że spoko. I czego oczekiwałem, to jest po prostu powrotu i tutaj reakcji i dostałem ten powrót gdzieś około tutaj 12, więc się trochę naczekałem, ale dostałem tutaj, kurczę, dostałem tutaj break of structure, cena zretrace'owała, dostałem potwierdzenie, znaczy potwierdzenie, no, założyłem reakcję i po prostu z tego wszedłem. I cena wróciła trochę, wywaliło mnie tutaj. Nie zamknęła się poniżej tego, więc nie obaliła tego, czyli to by dalej to, jako to całe, to jest dalej retrace, reakcja i teraz idzie do góry, wygrywa, więc niestety tak się zdarza, nie znalazłem dokładnego entry, aczkolwiek trade jest teoretycznie wygrany, teoretycznie tylko rzecz ujmując. Więc no cóż, no z każdym trade'em będę coraz lepszy w tym znajdowaniu tego entry, ale niektórych nie da się uniknąć, bo tutaj nie dało się akurat nic lepiej zrobić, po prostu cena się tak zachowała. I niestety tak czasami się dzieje. Więc ja wszystko tutaj zrobiłem zgodnie z planem, wszystko elegancko. Trochę miałem trochę za dużo, mi się wydaje, że za bardzo problematyczne to staje się dla mnie, bo to tradowanie sprawia takim problematycznym, że okej, no to co to, no reakcja od tego, nie? I się zastanawiam na przykład, czy to jest reakcja od tego i że czy powinienem tutaj próbować kupić. Ja bym tutaj <laughs> na przykład kupił i jak widzicie, właśnie takie to są rzeczy, że Że nie jestem do końca przekonany co do słuszności pewnych moich pomysłów, ale właśnie zacząłem po prostu wchodzić z tej strategii tak teraz, że nic, nie mam żadnych założeń, nie mam nic po prostu, tylko po prostu czystą tą strategię, po prostu dostaję to, co chcę, wchodzę i ten, bo zobaczyłem, że po prostu, że moim problemem przez ostatnie trady było to, że po prostu nie pomijałem trady, w sensie, że nie byłem pewny, nie uważam, że to nie jest okej, dobra, to nie jest pewne, nie będę wchodził i traciłem na tym, zamiast dostaję reakcję, to po prostu biorę trade'a. Nawet jeżeli on by przegrał, to się może czegoś nauczę, albo po prostu ten, ale po prostu biorąc każdą tą reakcję, tak jakby mojej opinii, ten się nauczę i zostanę zyskownym. I o to właśnie wchodzi w tym mniej więcej. Więc no i w sumie nie mam nic więcej do powiedzenia. Więc to będzie na tyle raczej. Aczkolwiek no, a te recapy będą raczej krótkie, bo po prostu pokażę trade'a tutaj i tyle. <clears throat> Ale zawsze jak wezmę, to będzie recap. Więc no, siema, do zobaczenia.